Miałem przygotowane na dzisiaj inne omówienie w swoim standardzie, czyli jakiegoś filmu polskiego, ale tak się złożyło, że wczoraj zobaczyłem kolejny wielki film od geniusza reżyserii. Mówię tutaj o Paulu Thomasie Andersonie i jego filmie Jedna bitwa po drugiej, że postanowiłem tym razem poświęcić omówienie właśnie tej nowości filmowej. Od razu mówię, że będą spoilery, będę zdradzał elementy fabuły. Kto nie widział, a spoilerów nie chce znać, to niech tego omówienia nie słucha, tylko wróci najwyżej za kilka dni, jak już film obejrzy. A innych, którzy jednak chcą wysłuchać tego omówienia, to zapraszam. Paul Thomas Anderson, geniusz reżyserii absolutny, jeden z najlepszych reżyserów dzisiejszych czasów. Tym filmem to udowadnia znowu w sposób bezsprzeczny. Co prawda jego ostatni film przed Jedna bitwa po drugiej, czyli Licorice Pizza, jakoś do mnie w pełni nie trafił, chociaż to nadal jest niezłe kino, oczywiście w standardzie Andersona, to tym filmem znowu wraca do swojej, można było powiedzieć, standardowej formy. W rolach głównych występują w tym filmie Leonardo DiCaprio i Sean Penn. To naturalnie jest pierwszy film Andersona, którego kręci, mając w obsadzie aktorskiej Leonardo DiCaprio. Także pod tym względem ten film jest szczególny i absolutnie ta współpraca nie zawodzi. Teraz już o wspomnianej przed chwilą fabule. Głównym bohaterem jest Bob Ferguson, grany przez DiCaprio. Wydawać by się mogło, że lider rewolucyjnej organizacji. Z tą, że rewolucyjną organizacją walczy amerykańskie wojsko, a tym głównym dowodzącym tą walką jest pułkownik Stephen J. Lockjaw, grany przez Seana Penna. W grupie rewolucjonistów znajduje się dosyć istotna dla fabuły postać Perfidia, grana przez Teyanę Taylor. Ona jest dziewczyną postaci DiCaprio. W otwierającej film akcji naszych rewolucjonistów zostaje unieruchomiony Lockjaw pod groźbą zastrzelenia, a tą osobą, która ma go na muszce, jest właśnie wspomniana przeze mnie Perfidia. I akcja rewolucjonistów się udaje, ale to spotkanie między Perfidią i Lockjawem uruchomi lawinę zdarzeń, które będziemy obserwować później w fabule. To spotkanie tak jakby odmieni relacje między najważniejszymi postaciami tego filmu. Perfidia nawiąże dziwny miłosny związek z Lockjawem, pomimo tego, że jest dziewczyną Boba Fergusona. Dla wyjaśnienia, to w tym filmie postaci z obozu rewolucjonistów posługują się zmyślonymi ksywkami czy imionami, więc prawdziwych ich imion i nazwisk nie znamy.
DiCaprio później w trakcie filmu przyjmuje imię i nazwisko Bob Ferguson, więc będę tego imienia używał. Ale wracając do tego związku Perfidii z Lockjawem, to ta relacja na tyle staje się intensywna, że Lockjaw wydobywa z Perfidii informacje o pozostałych członkach grupy. I właśnie przez te informacje grupa zostaje co do jednej osoby zlikwidowana. Prawie, bo jedyną osobą, która tę obławę przetrwa, jest właśnie postać DiCaprio, Bob Ferguson. Innym elementem arcyważnym jest to, że Perfidia zachodzi w ciążę i Bob musi uciekać ze swoją córką, bo wie, że Lockjaw wciąż gdzieś jest i będzie się starał zrealizować swoje zadanie do końca, czyli złapać ostatniego członka ruchu rewolucjonistów. Film dalej się napędza pod względem fabularnym tym, że Lockjawowi udaje się dotrzeć znowu do Boba i jego córki i gra będzie już szła o najwyższą stawkę, o życie córki Boba i jego samego. Postać Perfidii znika z fabuły. Wnioskuję, że najzwyczajniej w świecie Perfidia umiera, ale to, co już wskutek jej decyzji się stało, no to już się stało. To tyle odnośnie fabuły. Jeszcze później coś powiem, bo to jest dosyć istotna rzecz dla całego tego filmu. Ale teraz przedstawię wam moje takie ogólniejsze spostrzeżenia z tego seansu. Po czym nieraz poznać, że obcuje się z wielkim kinem, po dialogach na przykład i po muzyce. Tutaj te dwa aspekty są po prostu wyborne. Oczywiście następnym aspektem jest sama reżyseria Andersona, ale o tym jeszcze trochę później. Na początku aktorzy i ich role. O matko kochana, to wszystko tu jest tutaj pod względem aktorskim czyste złoto. Penn jako groteskowy tak naprawdę pułkownik Lockjaw robi kapitalną robotę. DiCaprio mi się wydaje, że jednak mimo wszystko jest jeszcze lepszy. Przede wszystkim to charakterystyczne jest dla tego filmu, jak tutaj skonstruowane są dialogi. Jak naturalnie wypowiadają je aktorzy grający swoje role. To jest coś, co zdarza się w kinie, no znowu nie tak często, ale u tych największych reżyserów właśnie tak jest. Po prostu wydawać by się mogło, że to są ci właśnie bohaterowie. Że ci aktorzy nie grają, tylko po prostu są tymi ludźmi. I to jest cecha prawie że wszystkich filmów Paula Thomasa Andersona, ale tutaj to tak jakby mnie bardziej uderzyło. No fenomenalne wręcz role aktorskie i wspomniane przeze mnie już dialogi. Cofając się troszeczkę, mówiąc ogólnie o tym filmie, to to jest tak jakby jedną nogą groteska, z drugiej strony bardzo film gatunkowy, co już powoduje, że trzeba jeszcze bardziej chylić czoła przed Andersonem, bo pokazał, że kino gatunkowe też może służyć mu do pokazania swojego olbrzymiego talentu reżyserskiego i być tak naprawdę mu poddane, <laughs> jakkolwiek by to nie zabrzmiało, no bo czyni z tego iście wybuchową mieszankę z tej historii. Bawi się tutaj gatunkowością jak jacyś bracia Coen za najlepszych swoich czasów. No wielkie, wielkie dzieło pod względem reżyserii.
I to, co jest też w miarę charakterystyczne dla Andersona, to, że on prawie każdy swój film kręci trochę inaczej. W tym filmie nie masz tak wielu szerokich planów czy tego typu spraw, jak na przykład Aż poleje się krew, ale tu też mamy taki miks. Raz jest bardziej stylizowany na film dokumentalny, raz troszeczkę szerszy plan, raz kamera powoli przechodzi z bohaterami, tak bardziej statycznie. No po prostu dzieło sztuki pod tym względem. Kolejne zresztą w wykonaniu tego geniusza. Jeszcze ogólnie mówiąc o filmie, to mi się wydaje, że tutaj Anderson świetnie zrobił to, czego nie udało się w ogóle zrobić Alexowi Garlandowi w jego Civil War. Bo tam Garland pokazał wojnę domową tak na twardo, ale moim zdaniem temat go kompletnie przytłoczył i ogólnie sobie z tematyką filmu nie poradził. A tutaj Anderson pokazuje, jak powinno się to robić. Bo tutaj zdecydowanie też mamy komentarz do stanu Ameryki, ogólnie pojętego. No i ten stan nie jest za fajny, delikatnie rzecz ujmując, ale właśnie w tym filmie Anderson tak przedstawia, że nadzieja jakaś na to, żeby to wszystko jednak nie wyeskalowało do już gorącej wojny domowej jest. Być może nikła, bo nikła, ale jest. I właśnie dając tę małą nadzieję, Anderson tutaj wygrywa. Zresztą tak jak on cały ten film konstruuje, też tym wygrywa. Robiąc na Amerykę tak naprawdę satyrę, wręcz tragikomedię z tej historii. Pod tym względem ten pomysł na realizację tego filmu był czystym złotem i wyszedł równie kapitalnie. Ile tu jest momentów naprawdę zabawnych, w końcu to tragikomedia, to aż po prostu ciężko zliczyć. Jest to kapitalne wręcz. I ten element właśnie przypomina mi Coenów. Chyba szczególnie tutaj sobie upodobał bawienie się występem w tym filmie Benicio del Toro, bo jego postać Sensei Sergio Carlos to jest coś kapitalnego. I nie zdziwię się, jeśli nawet trójka panów z tego filmu, czyli Penn, DiCaprio i Del Toro, zakręci się ku jakiejś nominacji do Oscara. Według mnie absolutnie byłoby to zasłużone. Tak jak powiedziałem, sądzę, że najlepszy z tej trójki jest jednak DiCaprio, ale Penn i Del Toro też są niedaleko jego. To, o czym już powiedziałem, a czego nie rozwinąłem, to element muzyczny. Muzyka. To jest po prostu w tym filmie element, który też poniekąd robi ten film. Ale jak się ma znowu w swojej załodze Jonny'ego Greenwooda, to czasami ciężko, żeby było inaczej. I to jest ten przykład muzyki, która niby teoretycznie do filmu nie pasuje, ale właśnie bardzo pasuje. Greenwood swoją muzyką w tym filmie idealnie podkreśla groteskę całej tej historii, całej tej opowieści. Robi to w sposób imponujący, ale też z niesamowitym wyczuciem. Wie, kiedy po prostu muzyka ma zamilknąć. Oczywiście we współpracy z Andersonem. Wie, kiedy trzeba dać wybrzmieć dialogom, które mówią między sobą postacie. Bo często gęsto jest w tym filmie, że podczas dialogów muzyka występuje. Tutaj dialog dialogowi nierówny tak naprawdę, wydawać by się mogło. To jest dodatkowy plus tego wielkiego filmu.
Końcowy aspekt, który chciałbym poruszyć, to wątek, który porusza ten film, a mianowicie wątek rodzicielstwa, a przede wszystkim ojcostwa, dokładnie rzecz ujmując. Bo i tutaj pojawi się największy spoiler, więc tym bardziej ostrzegam. Okazuje się, że Willa, wydawać by się mogło córka Boba, córką Boba nie jest. Jest ona córką Lockjawa. I to tym bardziej może spowodować lekki mindfuck, ale nie musi, bo ten akurat aspekt jest trochę do przewidzenia, że tak właśnie fabularnie twórcy to zaplanowali. Także to nie jest jakiś wielki plot twist, który przewraca wszystko. Tego można się domyślić i jest to łatwe do domyślenia się, dokładnie rzecz ujmując. I właśnie pomimo tego, że Bob nie okazuje się biologicznym ojcem Willy, no to tu jest pokazane oddanie ojca wobec córki, co ojciec potrafi dla córki zrobić, jak zaryzykować. Oczywiście pokazuje głównie miłość ojca do córki, jak bardzo jest ona dla niego ważna. Coś fantastycznego. Oczywiście też mówi, że brak ojcostwa biologicznego nie znaczy tego, że dane dziecko nie może traktować swojego w rzeczywistości przybranego tatę jak rzeczywistego ojca biologicznego i kochać go niesamowicie mocno. No to jest oczywista oczywistość, ale niekiedy filmy muszą przypominać oczywiste oczywistości. To dodatkowo dodaje emocji temu filmowi. Tak jak mówię, to wszystko jest podlane w sosie tragikomedii, tragifarsy, ale ogląda się to kapitalnie. Końcowa sekwencja pościgu, tak łatwo jej z głowy nie wyrzucę. To samo cała sekwencja w momencie, kiedy Willa traci kontakt z Bobem, a Lockjaw już praktycznie jest na ich tropie. Wszystkie te momenty są wielkie. Także ja serdecznie ten film polecam każdemu miłośnikowi wielkiego kina, bo to wielkie kino bezsprzecznie jest. Paul Thomas Anderson nie zawiódł. Zresztą tak jak on ma w zwyczaju, bo należy on do tej grupy reżyserów, o której już tutaj raz na jakiś czas wspominam, która nie robi słabych filmów. I Paul Thomas Anderson absolutnie do niej należy. Chłop nie zrobił słabego filmu. Ja mogę mieć tam trochę większe problemy z Licorice Pizza czy Mistrzem, albo Wadą Ukrytą. Wydawać by się mogło z jego najsłabszym filmem, ale to nadal są bardzo solidne filmy podpisane jego autorską pieczęcią i które oczywiście też ktoś inny może uważać za bardzo dobre czy wręcz arcydzieła. Jeśli miałbym umieścić gdzieś w moim rankingu filmów Andersona ten obraz, no to stawiam go poniżej arcydzieł prawie że skończonych, czyli Aż poleje się krew i Nici widmo, ale to jest ta sama mistrzowska klasa, co na przykład w Magnolii. To jest ten rejon. Niepodważalne jest to, że według mnie jest to czołówka filmów Andersona. Zachęcam do wycieczki do kina, a tym, którzy widzieli, gratuluję obejrzenia wielkiego kina, bo to jest po prostu przyjemność. I tyle ode mnie w tym dosyć zwykłym, niezwykłym omówieniu. Jeśli oczywiście nic nie wypadnie, słyszymy się w okolicach wtorku, środy. Trzymajcie się. Hej!